Oni wchodzą na nasze nieruchomości, na nasze posesje i ziemię zupełnie na zbója, zbójeckim prawem, złodziejskim. 16 stycznia przyjechali pogotowie energetyczne z podwykonawcą i postanowili naprawić linię, która była uszkodzona. Ona tam do mojego sąsiada prowadzi. Weszli na ten teren mojej posesji, ogrodzonej, z tablicami, ze wszystkim, wiedząc, że jest to teren prywatny, nie informując mnie, nie pytając o zgodę. Mogli wejść, ale musieli mieć na to decyzję ze starosty. Nie mieli decyzji. Powoływali się na tak zwane siłę wyższą. Wtedy rzeczywiście można wejść, dokonać napraw potrzebnych, nawet jeżeli wiąże się to z uszkodzeniem mienia, ale w ciągu 3 dni taka firma Energa powinna zgłosić to do starostwa o wydanie tej decyzji. Na podstawie tego artykułu 126 ustawy o gospodarce nieruchomościami ja nie miałem możliwości im odmówić, ponieważ wiązałoby się to wtedy z interwencją policji, byłbym pewnie w kajdanki zakuty, jakiś mandat i tak dalej. Oni by dokonali swoich czynności. Moja żona protestowała, mówiła, żeby nie wjeżdżać, ponieważ wtedy, tego dnia była piekielna odwilż. Wszędzie był ten śnieg taki po śnieżycach styczniowych topniał. I cała moja droga była jak jedna gąbka. Tu nawet osobowym samochodem nie można było wjechać. Oni natomiast użyli ciągnika z przyczepą, koparki, samochodów terenowych. Chcieli wjechać jeszcze takim dużym podnośnikiem koszowym, jelczem. Jego udało mi się zablokować, stanąłem ciągnikiem w poprzek. Ten duży pojazd nie wjechał na szczęście. Ale i tak przez 10-12 godzin, jak tu byli, jeździli w te i we w te po mojej drodze, bo koparka zrobiła objazd mojej blokady rolniczej. Więc znaleźli objazd sobie, wykopali tą koparką i jeździli przez, mówię, aż do 21:30 bodajże.
Rozumiem, linia była zerwana.
Tak, linia tam dalej do sąsiada, może przyjdziemy, tam jest trafostacja. I ta linia w ogóle nie znajduje się na mojej działce. Mogli wejść na działkę sąsiada z drogi publicznej, 50 metrów dalej. Mieliby wjazd ładny, nic by nie zniszczyli. Tu jak widać droga była zniszczona, ja już do dnia dzisiejszego, tylko po to, żebym mógł w ogóle do domu dojeżdżać, wydałem 15 tysięcy złotych na remont.
A ogólne straty jakie są pana zdaniem?
Żeby doprowadzić do takiego stanu, jaki był przed ich przyjazdem, i myślę, że jeszcze około 25 tysięcy będę musiał wydać. Energa nie zaprzecza, że tu była.
Ale nie chcą. 24 po 8 dniach dopiero przyjechał przedstawiciel firmy Energa, pan Sebastian Bochenek. Wszedł, spojrzał, powiedział 3,5 tysiąca mogę dać panu.
Aha.
Po długich negocjacjach, bo na początku tylko 3 tysiące. Nie wiem, jak to wyliczył, nie wiem, jak wymierzył, nie miał nawet żadnej miarki ani nic. Po prostu stanął, popatrzył, no i tak strzelił sobie. Nie wiem, czy pan Bochenek kiedykolwiek budował drogę, bo ja ją budowałem 17 lat temu.
Aha.
Kosztowała mi wtedy 80 tysięcy złotych. Za moje pieniądze.
A z czego jest wykonana? To jakaś podbudowa jest?
To jest wszystko było korytowane, podbudowy i tak dalej. Oni to zniszczyli, jeżdżąc w czasie roztopów, w czasie odwilży.
Rozumiem, pana najbardziej bulwersuje to, że na teren prywatny oznaczony Wjechali.
Że na teren prywatny i bezpodstawnie. Gdyby mieli decyzję od starosty, ja mógłbym wystąpić wtedy, daje nam to możliwość wystąpienia do starosty o sporządzenie operatu szacunkowego, niezależnego. Pan Bochenek, Energa mówi 3,5 tysiąca, ja mówię, nie wiem, 50. Przyjeżdża niezależny operat zlecony przez starostę. Ja się jestem jego w stanie, że tak powiem, dostosować. I na pewno to nie będzie 3,5 tysiąca. Energa unika tego. Do dnia dzisiejszego jest już 50 kilka dni. Nie zgłosili. Jak dzwonię do Energii, pytam się, co w mojej sprawie. Słyszę, że nie będą ze mną rozmawiać na ten temat. Że mieli prawo wejść, że nie zaprzeczają, że zniszczyli. Ale czują się urażeni, że ja poinformowałem o całym zajściu starostwo powiatowe. Jeśli oni nie złożyli wniosku, starostwo nic o tym nie wie. Więc ja pismem poinformowałem pana starostę.
I walczy pan o odszkodowanie pełne.
Już w tej chwili nie. Tylko o sprawiedliwość. Oni nie są w stanie mi tego zwrócić. To znaczy będę walczył o odszkodowanie, ale już w sądzie. Żadne przedsądowe ugody mnie niestety nie zadowalają. Nie będą w stanie mi pokryć tych szkód. Tu widzimy ten słup. Właśnie tu oni przyjechali całą tą drogę, tak jak możemy pokazać. A to wszystko jest, no mówię, jest nawierzchnia, tu się nie dało jeździć. Tu, żeby pociągnąć ten kabel idący tam nad tą złamaną jabłonką, wymieniali na nowy. Tam można wjechać z drogi gminnej, przy tych słupach przy siatce, to jest 50 metrów po łące, nic by nie uległo zniszczeniu, bo oni tu jeździli, ponieważ było dużo śniegu, nawet widać, nawet łąka nie jest zarwana nigdzie. Nie ma żadnych, tu stał ich ciągnik, wjechał przez moją drogę, wjechał tu, nawet nie ma śladów, żeby były zniszczenia. Więc nie, ja mogę, możemy przejść, ja pokażę, którędy mogli wjechać.
Czyli wcale nie musieli po pana drodze jeździć.
Nawet się nie zapytali, oni uznali, że wjadą tędy i mi zniszczą. Przez 2 dni jeździło pogotowie energetyczne i planowało tą robotę. O, widzi pan, tu są szkody, jakie sąsiadowi zrobili. Nic. Tu praktycznie nie ma nic. Przyjdzie wiosna, urośnie trawa, nie będzie śladu.
No, czyli to...
Oni tu 2 dni planowali tą robotę, pogotowie energetyczne, i tak sobie umyślili, że wjadą tędy 130 metrów moją drogą, zamiast 50 metrów To tam, gdzie jest złamany słup. Za daleko weszliśmy. Tędy mogli z drogi publicznej, z gminnej wjechać, wycinając siatkę leśną. Ta siatka kosztuje 7 zł za metr. Nawet gdyby trzeba było. Ale można ją rozciąć i związać. I nie ma, nawet jest tam ściągacz. Można tędy było wjechać. Do słupa, 50 metrów. Tu jest tak, bo tu też jest utwardzone, tu był śnieg, tu by nic nie było. Poza tym inne uszkodzenia są łąki, nieużytkowanej nawet. Ja się obawiam, że ja tą drogę wyremontuję za swoje, a oni za miesiąc będzie jakaś wichura, przyjadą i po złości mi zrobią to samo albo gorzej, bo mogą, bo nie spotka ich żadna kara. Ja z ciekawości zadzwoniłem do starostwa i się dowiedziałem, na ile takich wejść po tych wielkich nawałnicach oni złożyli wniosków. Na jeden.
Jeden.
W Boży Tuchomiu gminie. Natomiast zadzwoniłem też do starostwa, sobie myślę, a ciekawe jak w innych starostwach. Czy to tylko jest wina jednego pracownika, co ten obszar tu obejmuje, czy, że tak powiem, polityka firmy. Do Słupska, większy powiat, tam były większe zniszczenia, więcej działek. Tam takich wniosków nie wpłynęło nawet jeden. Zero. Oni wchodzą na nasze nieruchomości, na nasze posesje i ziemię zupełnie na zbója, zbójeckim prawem, złodziejskim. Jeżeli właściciel, tak jak ja, protestuje, mówię, proszę zejść, proszę nie niszczyć, jesteście na prywatnym terenie, mówią, mamy prawo, artykuł 126, po czym nie składają wniosku, udają głupka. Jak ja dzwonię do Energii, mówią, że nie będą mnie informować, nie będą ze mną rozmawiać, że ja nie złożyłem do nich jakiegoś pisma. Zadzwoniłem do zarządu Energii w Gdańsku. Rozmawiałem z wiceprezesem Energii, panem Oskarem Pawłowskim. Poinformowałem go o tej sytuacji, jak to się tu odbywa, wszystko na gębę, żadnego papieru. Oni się nie wypierają, że tu byli, że zepsuli. Pan wiceprezes, pan prezes Oskar Pawłowski obiecał zająć, przekazać tą sprawę, sprawdzić, wyjaśnić. No niestety minęło kolejne tam ponad 2 tygodnie, nikt z Energii się do mnie nie odezwał. Nie wiem, jak ta sprawa.
Zignorowali pana.
No zasadniczo tak, zasadniczo tak. Ja tą ziemię kupiłem, ja ją ogrodziłem, ja to wszystko o to dbam. Jeżeli ja chcę jakieś drzewo wyciąć, tu właśnie prowadzę sobie czyszczenie działki, to ja muszę najpierw z wnioskiem o wycięcie własnego drzewa na własnej działce wystąpić o wydanie decyzji zezwalającej do wójta. I dopiero wtedy mogę wejść. Nawet na swojej działce. Oni natomiast na cudzej działce robią zniszczenia, uważając, że wszystko jest ok. I dlatego ja widzę, że to jest taka złodziejska, bandycka praktyka całej firmy Energa. To idzie od góry. Oni takie mają metody. Gdyby były jakieś kancelarie prawne chętne się tym zająć, to tu przez pana proszę się ze mną kontaktować. Sprawa jest fajna, Energa jest firmą pewną, wypłacalną, nie zniknie, to nie jest firma krzak.
Podamy namiar.
Łatwo z nich się pieniądze będzie można odzyskać.